Tak, nazywam się Adam Stępień, pracuję na stanowisku inżyniera wsparcia technicznego i trenera Komatsu Poland. Komatsu Poland pracuje od 2006 roku, czyli od początku, ale w branży od 1999 roku, jeżeli chodzi o maszyny budowlane. Jest cały czas coś się dzieje, coś się zmienia, istnieje jakiś problem rozwiązania, to jest zawsze coś nowego. Poza tym jest kontakt z ludźmi, jeżeli mówimy o szkoleniu, ja lubię ludźmi prowadzić, spotykać się, a mam bardzo fajnych ludzi w Komatsu Poland, jeżeli chodzi o mechaników, więc ta część szkolenia jest bardzo fajna, bo mamy możliwość kontaktu. Zawsze mnie to cieszy, jak po szkoleniu wzrasta ich wiedza i są w stanie powiedzieć tak, wiemy coś więcej. Kontakt z klientami, fajna część pracy. Poza tym zabawa z takimi zabawkami jak maszyny budowlane, także za dzieciaka człowiek zawsze lubił bawić się takimi sprzętami, a teraz ma okazję w trochę większym skali. Jeszcze bardziej może męczącego, że jednak działamy na całej terenie Polski jako wsparcie techniczne, więc bywa, że trzeba przejechać jeden koniec Polski, drugi i ten czas spędzony w samochodzie. To bardziej może uciążliwe niż trudne, nie? Bo ciężko powiedzieć o trudności w pracy, więc to chyba tak może być, że bardziej uciążliwe. To jazda samochodem, ale sama praca przy maszynach, kontakt z klientami, nawet w sytuacji, gdzie są nieporozumienia, daje jakąś satysfakcję. A szczególnie jeżeli się wyjaśni sytuacja i to wszystko idzie w dobrym kierunku i obydwie strony są jakby usatysfakcjonowane ze spotkania. Coś w tym jest, tak, że tak jako nastolatek człowiek nie wie, co chce robić i zawsze wydawało mi się, że bo w domu miałem styczność z naprawianiem różnych, tam chodzi o samochodówkę i tam czy jakieś maszyny rolnicze, więc wydawało mi się, że od tego ucieknę, a jednak jest to gdzieś w głowie, we krwi, że to gdzieś się działo, że to człowiek lubi robić. I nie da się pracować w serwisie maszyn budowlanych, bo część pracy to też normalna naprawa maszyn, więc bywa tak, że ja nawet lubię pojechać do maszyny, robić z mechanikami, bo żeby się nie oderwać od tego, czyli szkoleniowiec powinien czuć maszyny, wiedzieć, jak są zbudowane, jak działają. To nie jest tylko teoria, tylko też praktyka. I trzeba naprawdę to lubić, bo to jednak jest wymagająca, ciężka praca w różnych warunkach, niezależnie od pogody. Czasami sposób zabrudzenia maszyny też bywa specyficzny, więc naprawdę trzeba to lubić. A jakiś offroad, czy tam lubię kłady, nie kłady, takie rzeczy, które mnie interesuje, czy militaria. Tak, zawsze jakieś tam są te rzeczy. No fakt, że te militaria trochę związane z techniką i to może być podobne z tym, co pracuję, ale jeżeli chodzi o kładziki, offroad, jakaś przyroda, to tak, to bardzo lubię, nie? No i woda, no, nurkowanie, pływanie, takie rzeczy, nie? To chyba tak jak większość osób.